Marcin Marczak, Newsweek, dzień dobry. Czy wiecie Państwo, że słowo bankier nie pochodzi od terminu bank? Jak opowiada w najnowszym wydaniu Newsweeka Historii wybitny francuski mediewista profesor Jacques Le Goff, pierwsi bankierzy pojawili się w XII wieku w Szampanii, gdzie organizowano wielkie i słynne na całą średniowieczną Europę jarmarki. Zajmowali się wymianą pieniędzy, podczas tej wymiany siedzieli na ławkach, ławka po francusku to bank. Dlaczego konieczna była taka wymiana? Bo w średniowiecznej Europie pieniądz miał charakter wybitnie lokalny, a nie państwowy. Więcej o tym, jak średniowieczna Europa traktowała pieniądz, kto był bogaty i dlaczego pożyczanie pieniędzy na procent pozostawiano Żydom, przeczytają Państwo w najnowszym wydaniu Newsweeka Historii. Niemniej nasz miesięcznik zajmuje się nie tylko historią średniowiecza. Z tematów nowszych polecam tekst, w którym dotarliśmy do ostatnich łowców nazistów, którzy, jak się okazuje, nadal mają co robić. Istnieje lista przynajmniej 50 nieosądzonych do dziś zbrodniarzy wojennych, którzy zazwyczaj żyją w Niemczech. I jak się okazuje, dziś sądzić jest ich łatwiej niż jeszcze 50 czy 60 lat temu, bowiem nie trzeba dowodzić partykularnych win, wystarczy udowodnić, że taki człowiek pracował choćby w obozie koncentracyjnym w czasie, gdy dokonywano tam eksterminacji. Z tematów równie współczesnych polecam tekst Bogusława Wołoszańskiego o zapomnianej wojnie w Korei, która pochłonęła 6 milionów ofiar, pozostawiła Półwysep Koreański w zniszczeniach, a nie przyniosła rozwiązania, o czym mieliśmy okazję przekonać się całkiem niedawno.